Siemaneczko, w kolejnym odcinku ze mną jest...
Elo, elo, Nick.
Tak. I Nikodem oczywiście.
Skoczę!
I to jest kolejny odcinek z serii Pogromcy mitów rope hero.
I ten, ej, ten...
I pierwszy mit. Spróbujemy skoczyć z tej rampy, z tej takiej na wprost nas, z motorka i z samochodu.
O! Wypadłem do wody! O!
Ła! Okręt! Nie wylądowaliśmy, ale spróbujemy wylądować, ludzie.
Na czym?
No, na ziemi.
Ale gdzie?
I też piszcie w komentarzach, jakie mity chcecie.
O, no weź tam się ogarnij już, koleś.
Uuu!
Bo może jak się to wychodzi z tej wody?
Jak podskoczyłem.
Jak się wychodzi z tej wody?
Spoko. Musisz się przyciągnąć na jakiś budynek.
Na jaki?
No jakiś. O nie! I przywaliłem głową w ziemię. Ała! I on jeszcze się zladżył w tym. On się zlagował w motorku.
Kto?
On.
Aha.
Ała! On się obija, nie?
Jest.
On się łamie, ludzie!
Nie.
Ostatnia próba. Jeszcze potem będzie przerwa i do kolejnego mitu, czyli poszukamy sobie samochodziku i zobaczymy, czy wylądujemy na tej rampie.
Chcę dawać się wylądować.
No, ja już to robiłem, ale motorkiem jeszcze nie wylądowałem nigdzie stąd. Nie?
No. Ja, dlaczego mam trzeci level?
Wow. Mówcie, w ogóle czy wam się podoba ta seria?
Piłka 2.
Jak wypuszczę ten odcinek, bo odcinek po odcinku nagrałem, nie?
3.
Nagrałem...
Odcinek po odcinku.
No.
Dlaczego mi się to nie chce zrobić? Znaczy to.
Nagrałem ostatnio, co byś wolał, pierwszy odcinek z mitów rope hero.
Zrób mi to.
No już to zrobiłem. I teraz nagrywam drugi od razu.
Aha.
Mówcie, czy chcecie tak od razu odcinek po odcinku. To był kolejny mit. Nie zrobisz tego. To Niko coś tam próbuje robić. Teraz przerwa, idziemy szukać samochodziku. A, jestem rozpędzony. A! No widzicie, nie udało się wyskoczyć. <laughs> A. Zacząłem tak w połowie, jak znalazłem. Był śmieszny wstęp po przerwie. Ale mamy samochodzik. O.
Wiesz, co zrobiło od nowa?
Ten. Balonik tu jest. To jest po tym klaunie mordercy. <gasps> Nie?
Jakim klaunie?
Tam jest balonik. To są ścieki, uznajmy, okej?
Jakim klaunie?
A ty nie znasz filmu, to...
Co to?
No to.
Nie.
Co? Niko. O, tu mamy wyzwanie. Ale to nie jest na odcinek, na temat. Idziemy dalej. Idziemy do parku.
Nie, to skateparku.
Ła! Wjeżdżam w paliwa. Co to było?
A co się stanie?
Dobra, wjeżdżamy z tą rampą. Buu! Mówiłem, że to się uda.
A co się stanie, jak wjedzie z zbiornik paliwa?
No nic. A jak lubicie GTA, to dawajcie łapki w górę.
I piszcie w komentarzach, co lubicie.
O nie! A czekaj.
Ja w ogóle...
O! Nie, dobra, teraz to były żarty takie. O, na tą rampę może.
Nie, on mnie zabił, on ma broń! Wszyscy mają bronię.
Tak, wszyscy w tym mieście są dziwni i mają broń.
A policja ma to gdzieś.
Policja jakieś pistoleciaki. Tam żółci mają makacza.
Kto?
Żółci. I zieloni.
I
Lecimy sobie tutaj, lecimy sobie tutaj. Co za przygoda. Wylądowaliśmy!
jakiś niezniszczalny poleciał.
I za chwilę będą jeszcze mity z helikopterem. A teraz bonusowy mit. Czy jak mocno wylecimy jak... No stąd, z prezydentem. W ostatnim odcinku widzieliście, jak czołgiem próbowaliśmy to zrobić. Prawda, Niko?
No.
I nie wyszło, ale zobaczymy tym. A takim trochę Ferrari to jest, takim szybkim samochodem. Jeszcze to przetestujemy.
Wreszcie zabiło tylko zielonego, bo mnie denerwował.
Leciliśmy na tamtą wyspę, więc... Wow!
Leci do wody, jak ja.
Wow! Wylądowaliśmy! To był fart nad fortami, ludzie! Dawajcie łapki w górę za to. I go przejechaliśmy.
Ej, trzeba pamiętać, jak wjechałem w górę i tam utknąłem?
O! Tu jest tajemniczy garaż, prawda, Niko?
Tak, ja nie patrzę.
To jest bardzo dziwne. Zobaczcie. Tu się podchodzi i tu jest jakiś zombiak.
Jaki zombiak?
To jest niedźwiedź.
Jaki zombiak?
To jest niedźwiedź. I my się dziwimy, po co tu jest to.
A ty...
A teraz jedziemy pod bazę wojskową, tam gdzie jest czołg, bo tam jest też helikopter na dachu.
Błaga. Ej, on jest jakiś niezniszczalny. Ten koleś.
Robimy przerwę i tam jedziemy. Jakby co, był mały fail, bo zginęliśmy w międzyczasie. Znaczy ja zginąłem w międzyczasie, bo za dużo waliłem samochodem w różne rzeczy i zginąłem od tego.
Ja też zginąłem. Jak?
No samochód mi wybuchł.
Aha. Lan. No kurde, lan. Lan, du, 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 du.
Wlan, ty, widzicie, tam jest helikopter.
Lan, du.
Dobra, lecimy na górę.
Leć.
Zostawię, jak mówię, i teraz kolejny mit. Czy można rozwalić helikopter kilkoma walnięciami w budynek? O nie. Jak się uda, to piszcie w komentarzach. I dawajcie lajki. Jak się uda, to lajk w górę.
Skaczę!
Jak się uda, to lajk w górę.
Skaczę! Skoczyłem, żyję.
Jak się uda, dawajcie lajki w górę.
Z wieżowca skoczyłem.
Jak napiszecie hashtag helikopter, to daję serduszko.
Okej.
Rozpędzony.
Ła! Rozjechałem kierowcę motoru. I znowu go rozjechałem. I znowuż.
Dobra.
Żyje?
Czy zrobimy to? Rozwalimy helikopter, walniemy z 3 razy.
A. To są znakiem.
Bum.
Ej, o, to są znakiem, jeszcze żyje. Tylko znowu rozjechałem. Rozjechałem go i znowu żyje.
O, a już się dymi. Walniemy kilka razy.
Ej.
Bum.
Ej, on tutaj żyje, ten koleś mój.
Ej, nie mówcie, że możemy go rozwalić. Nie mówcie.
Patrz. Zobacz. On tutaj żyje.
Ej, nie mów, że rozwalimy helikopter.
Rozwalicie. Rozwalić, ty.
No nie mów, bo z niego już leci, nie? Dym ten z ogniem.
O!
I wybuch!
Ej! Dziwne! Ja tego czerwonego waliłam pod auto i on zginął.
Nie reklama. Ja robię przerwę i idziemy znowu po helikopter. Jesteśmy już na...
Po przerwie.
No, po przerwie i na dachu.
A!
Nie ma jeszcze helikoptera, to w tym czasie zrobimy mit bonusowy, do którego też potrzebny jest helikopter.
Wpadłem do wody! Wpadłem do wody!
I teraz wpadłem na jeszcze jeden pomysł, czyli spróbujemy mega wyskoczyć moim samochodem z garażu tam. Tam koło prezydenta tam. Jak ktoś jeszcze nie wie, gdzie jest dom prezydenta, to mówię tam, gdzie jest taka górka.
Na mamie pokażę.
O, tutaj nad tym trójkątem i kreskami.
Ale go wywaliłem. Kopię go.
A my tam jedziemy. A w tym czasie helikopter się załaduje. I zrobię wtedy przerwę i dojedziemy sobie tym autkiem do helikoptera.
To może.
<laughs> Do morza. <laughs>
On poleciał!
Nie. Tym autkiem się trochę dziwnie jeździ.
A, zginął.
Trudno.
I dziwnie.
No szybko jest. No zobaczcie, jak to pędzi.
Ran, du, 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 du. Takie ran, du, du. O, jak oni giną? Ej, dziwne! Patrz, oni giną za pomocą tego.
Za kopnięcie?
Nie, patrz. Patrz, tam walę go.
Aha.
Raz go kopnę, patrz.
Za przyciągnięcie.
Raz i patrz, to co tam pojawia.
Aha, czyli za jedno kopnięcie i przyciągnięcie. Bum! W samochód! Z taką prędkością to...
Ej, wezmę samochód i sobie patrz rozjadę.
Drift! What? Co to było?
Co?
Jak poleciałem?
Jep!
Co jeb?
Auto jep.
A że Jeep.
No dziw.
J, E, E, P?
Tak. Oj! Przez przypadek walłem kierowcę w motor.
No nie zrozumiałem na początku, że takie jep.
To.
Auto jep.
Automatyczny jeep.
A! Strzelają we mnie! Czerwony we mnie strzela!
Dobra, patrzcie, jak wyskoczymy! What you say?
Ładę, ładę, ładę. Rozjadę go. Rozjadę ich!
I w takim momencie wyskakujemy do morza.
XD.
Rip samochód. Nie?
No. O, ale poleciał się przewalał.
W ogóle funny moment z GTA, nie? Ktoś, co leci, tak, wyskoczył i tak leciał, wyskoczył z samochodu i jak poleciał do morza, to ten samochód go walnął w głowę. Nie?
No.
Widziałeś to, Niko?
Ale co?
To co mówiłem.
Nie. <laughs> O nie! Okej, dobra, już nic.
No nie.
Okej, dobra, już nic. <laughs> Ło, ale dostał! Poleciał do wody. Nie, dobra. Masz lecieć do wody!
Jej. W końcu.
Poleciał do wody. A! Ja też poleciał do wody.
Lecimy, lecimy. Co tu leży?
Co?
O, motorek tam w ogóle jest.
O nie, tam jest taki.
Serio, baseball? Nie, nie baseball.
Maska! Trzy maski.
Golf. Kij golfowy. Tutaj proszę, niech tu będzie samochód. Proszę. Nes. To my robimy przerwę i widzimy się przy helikopterze. Słuchajcie, w międzyczasie znalazłem motor specjalny tutaj.
Bam!
I nim właśnie dojadę do helikoptera. Siemaneczko, jesteśmy już. Lecimy tutaj po helikopterek. Po ostatni mit na dzisiejszy odcinek.
Au! Au!
Czyli co się stanie, jak wlecimy do wody helikopterem? Niko, jak mówisz? Po prostu wyjdziemy z niego i tyle, tak jak z każdym pojazdem, nie?
No.
Bo zawsze jak się wjedzie do wody jakimś pojazdem, to się automatycznie wychodzi z niego.
Wywaliłem się! I się auto zepsuło.
A tu akurat jest woda obok. Piszcie w komentarzach. Niko, mam jeszcze jeden mit.
Co?
To go pokażę w innym odcinku. Lecimy, lecimy.
I co się stało? A.
Przelecimy sobie pod mostem, co?
Gdzie tu pojechać? Polecieć!
O! Tutaj nikt nas nie znajdzie.
Gdzie?
Tutaj. What? W ogóle widzimy teraz tekstury.
Gdzie?
Dobra, wysiadamy. O! No i mit tak się nie udał. Robimy przerwę i sprawdzamy. Znaczy nie sprawdzamy, ale się żegnamy.
Na razie.
Zrymowałem. Ja się żegnam i...